Tak długo. Dobra. Chciałem zaprosić was do tej gry, żebyście zagrali ze mną. Lub ci, co chcą zagrać. Nie musicie zagrać ze mną. Możecie sobie sami grać w tę grę. Ja po prostu was zapraszam do tej gry. Jak nigdy o niej nie słyszeliście, to właśnie o niej usłyszeliście. Ja polecam tę grę. Dla ludzi, którzy nie chcą wydawać pieniędzy. Chociaż możecie wydawać pieniądze w tej grze. Na kapsuły na przykład, co jest bardzo ciekawą rzeczą. Tak, na przykład to. No, kapsuły są po to, żeby losować takie oto bronie. Nie zawsze one wypadają, to jest taka szansa jak w CSGO. Wszystko tutaj można trafić. No, może prawie wszystko, ale dużo, dużo rzeczy w tej grze jest. Mimo iż ona nie jest tak bardzo rozbudowana jak te gry, które się tak szybko rozbudowują, że nawet nie widać, kiedy one się zmieniły. Tak czy siak już kończę ten film i zabieram się do robienia pierwszego poradnika. Mój głos brzmi tak gównianie, że ja zaraz nie wiem, co ja zrobię, chyba się popłaczę. I pamiętajcie, zostawcie lajka pod tym filmem, bo jak nie, to wiedzcie, że wasze, jakby to powiedzieć, pary majtek są już, jakby to powiedzieć, w niebezpiecznym stanie lub są w zagrożeniu. Żegnam z tej strony Slender i żegnam.